Andrzej Tuziak. Człowiek publiczny. Część druga. Szanowni czytelnicy, mamy nowego człowieka ogólnie dostępnego. Oglądajcie jego życie. Pamiętajcie, jego życie to wasze życie. Człowiek ogólnie dostępny żyje w doskonałym świecie syntetyków. Bierzcie z niego przykład. Życie wśród syntetyków naszym dniem dzisiejszym. Popierajcie syntetyki! Te nowe uczucia początkowo narastały niezauważalnie. Nie, to raczej ja nie zdawałem sobie sprawy z ich istnienia, bo było to dla mnie nowością. Nigdy się z nimi nie spotkałem i nie potrafiłem ich nazwać. Nawet do tej pory stanowią dla mnie zagadkę, mimo że mam dość wysoki iloraz inteligencji. I co najdziwniejsze, nie odczuwam ich, gdy jestem oglądany, bo gdy ktoś mnie obserwuje, to wtedy staję się kimś. Jestem aktorem. Aktorem występującym bez przerwy. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę cały czas obserwować moją grę. Wtedy dopiero jestem sobą i jest mi dobrze, pochlebiają mi te ciekawskie twarze dorosłych, rozdziawione gęby przygodnych widzów, gdy zatrzymują się sami lub zostają zatrzymani przez swe nieznośne pociechy. Wtedy odstawiam jakiś ciekawy numer, jak wydzielanie moczu czy nerwowe przerzucenie pornograficznych czasopism z miną podnieconego nastolatka. Pora na reklamę! Wierzcie reklamie! Paliwa syntetyczne spalają się bez zanieczyszczeń. Syntetyk to lepsza i trwalsza rzeczywistość. A co jest najważniejsze? Tańsza! Popierajcie syntetyki! Jesteśmy już na wizji?
Nie.
Och, to bardzo dobrze. Chyba udało mi się odkryć pewną prawidłowość związaną z tym dziwnym uczuciem. Otóż stan ów nachodzi mnie tylko wtedy, gdy nikt mnie nie obserwuje, gdy ulice są puste, a ja plączę się bezproduktywnie po moich pomieszczeniach.
Czasami też zdarza się to w nocy, kiedy na próżno staram się zmusić do snu, albo gdy zasnę i zbudzę się w samym środku nocy. Wtedy nie wiem, czego mam się czepiać. Wszystko mnie śmiertelnie nudzi. Siedzę albo leżę jak otumaniony i muszę się zmuszać do przełknięcia śliny. Wtedy mam zawsze dużo śliny w ustach. Coś mi ją produkuje w oszalałym tempie, także czasami nie nadążam z jej przełykaniem. Niekiedy miałem z nią takie przeprawy, że na samą o nich myśl przechodzą mnie ciarki po plecach. Gromadzi mi się pewna ilość przeklętej śliny. Najczęściej dochodzi do takich ekscesów podczas leżenia. Wtedy robię normalne ruchy w celu jej przełknięcia, to znaczy ruszam grdyką, odpowiednio manipuluję językiem i tym ruchomym podniebieniem. Nie wiem, jak to dokładnie się nazywa, bo z anatomii zawsze byłem w szkole słaby. I nic. Ślina zostaje mi w ustach, ponawiam próby. Czasami przy takich wyczynach tracę oddech. Serce mi wali jak młot, zrywam się, wypluwam to świństwo i palcem badam wnętrze. Czy nie ma tam zapory, czy cholera wie czego. Jestem cały mokry, dosłownie zlany potem. I gdybym chorował na serce, to długo bym nie pociągnął. Wszystko przez ten cholerny kontrakt. Ale muszę grać swoje. Robię to dla pieniędzy. Na rynku pracy jest ciężko. Teraz sam nie wiem, co rok temu podkusiło mnie, żeby podpisać ten kontrakt. Pora na reklamę! Nie potrzeba mi Afryki, kiedy wokół syntetyki. Syntetyki są dla was. Pamiętajcie o nich, bo bez nich nie ma luksusu. Jeśli meblujesz mieszkanie, to pamiętaj, że najlepsze są meble syntetyczne. Najlepsze upominki dla dziecka, zabawki syntetyczne z roczną gwarancją. Popierajcie syntetyki!